Państwa bardzo serdecznie. Plantacja pomidorów dla przetwórstwa, odmiana ultrawczesna. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Tak wyglądają rośliny. Sporo owoców tych wyrośniętych, już dojrzałych. Proszę Państwa, co można zrobić, żeby troszeczkę wyrównać? Jeszcze mamy gdzieś tam około 2 tygodni do rozpoczęcia zbioru, więc można zrobić jeszcze Hascon M10, żeby troszeczkę bardziej wyrównać te pomidory, jeżeli chodzi o wybarwienie, o dojrzewanie. No i trzeba chronić, proszę Państwa, chronić bardzo mocno, bo ochłodziło się, może być bardzo duża presja zarazy ziemniaka, aczkolwiek rośliny są dość stare już i raczej ta zaraza ziemniaka będzie niechętnie wchodziła, ale niestety trzeba chronić. Jakieś preparaty też chroniące przed właśnie alternarią, przed antraknozą, czyli nie wiem, Amistar, Signum, coś z tych rzeczy by trzeba było wybrać. Ewentualnie Caprio Duo to tylko alternaria i zaraza ziemniaka, bardzo dobrze. Tutaj jakichś objawów zarazy ziemniaka nie ma na tym polu, ale trzeba na to bardzo uważać. Ochrona musi być dość dobrze prowadzona, pełna. Co jakieś 4-5 dni, 6 maksymalnie odstępu od zabieg od zabiegu trzeba opryskiwać plantację. Proszę Państwa, tak wygląda. Tutaj Państwu teraz pokażę rządek, gdzie było zalane, kawałek jeszcze innego pola, gdzie było po prostu przylane wodą. Owoce już dojrzały praktycznie w 100%, nie ma krzaków, także zakłady przetwórcze powinny zaraz ruszyć. Troszeczkę zielonych owoców jeszcze jest, ale właśnie żeby wyrównać, dlatego dajemy ten Hascon M10, żeby te pomidory dojrzały naprawdę za 2 tygodnie, żeby już były gotowe do zbioru. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.